Cześć, witajcie, to znowu ja. Właśnie wam pokażę sekret w tym szpi... nie szpitalu, kurde, w dentyście. I tu jest wróżka zębuszka, cute. Tutaj jak umyjesz zęby, to tak się tutaj się znajdzie diamond i, i taka myszka. Wiecie, tyle jest tych sekretów. I bardzo lubię rybki. Ta mi, ta mi się najbardziej podoba. Dobra, wróżka zębuszka idzie do pana dentysty i, i mogę powiedzieć do widzenia, proszę pana. Ej, chcecie zobaczyć jeszcze więcej sekretów? Przypomnę se. Właśnie se przypominam, jakie jeszcze sekrety mogę wam pokazać. Więc dajcie mi chwilkę i pomyślę. A jak bardzo wam się moje filmy podobają, więc koniecznie zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, kanału koniecznie z, z dzwoneczkiem, bo wtedy nie ominiecie moich filmów, których dodaję. Więc wam proponuję mój kanał. Więc ten sekret będzie, wiecie gdzie. Na stoku narciarskim. Tutaj powinien być taki yeti. Taki mały yeti, tylko ja go gdzieś dam. A tutaj jest płomień. Tutaj jest takie coś, skrzynia z tymi towarami. No i tyle. Może sobie przypomnę jeszcze więcej sekretów, więc zaczekajcie. O, i koniecznie piszcie komentarze. Albo zalajkuję je, albo dam serduszko. Właśnie wam teraz pokażę jeden taki sekret. Też taki, no wiecie, sekret wam pokażę. Więc zaczekajcie, jak się załaduje, to wam go pokażę. O, już jest pokazane, ale wiecie, jak to zrobić?
I wtedy się otworzy. Tutaj jest więcej rzeczy. Takich. Tutaj są ukryte kwiatki. To jest taka żabka. I poczekajcie. Ym, chyba już, chyba jest malo więcej sekretów, ale pokażę wam, ym, może się jeszcze przypomni coś innego. Więc zaczekajcie. I zostawiajcie dużo łapek w górę. To na pewno nagram jeszcze inny odcinek. Dobra, już wam pokażę. Tutaj jest takie coś i tutaj jest hasło. Chodźcie ze mną. To wam pokażę ten sekret. A tam, a tam były takie, że tam możesz odkryć tego sklep. Nie wiem, jak zapomniałam, jak to się wymawia, ale, ale wiem, że tam można odkryć też jakąś rzecz. To już widzieliście. Na pewno już możecie przecież o tym wiedzieć. Dobra, jestem. Tak, trzeba tutaj wpisać te hasło, no i tutaj jest taki diamond. Tutaj jest myszka. I tyle bym y, chyba mogę wam powiedzieć. No właśnie tyle. Dobra, żegnam się z wami, pa!